Ohajo, tu SzakulFirsty i witam was w kolejnym odcinku Czy znasz i pamiętasz? Dzisiaj obejrzymy bajkę o zielonym żółwiku i nie, nie chodzi mi o żółwie ninja, a o przygody Franklina. Widać? Widać. Serial animowany o chłopcu mającym swoje życiowe perypetia oraz problemy związane z dorastaniem. Jeżeli ktoś z was tego nie zna, no to cholernie się dziwię. A teraz cóż, bez przedłużania, sprawdźmy to.
Deszcz czy słońce, miło znów zobaczyć się. Już od świtu on się śmieje. Z przyjaciółmi spędza każdą chwilę, z nimi bawi się, śpiewa wciąż i gra. Deszcz czy słońce, zostań z nami. Deszcz czy słońce, miejsce mamy. Witaj, Franklin.
Franklin potrafił już liczyć, sznurować buty, zapinać guziki i zasunąć zamek błyskawiczny.
A czy potrafił zwalić sobie konia lewą ręką, będąc praworęczny? No właśnie. Tak myślałem. Cienias.
Cześć, motylku, co robisz?
Cześć, Franklinie!
O, lis.
Pobawisz się ze mną?
A nie wiem dlaczego, ale w mojej głowie ta propozycja brzmi totalnie jednoznacznie. Nie wiem, czy lis chciałby bawić się w ciągnięcie za ogon, czy smyranie po skorupie.
Niestety, lisie, właśnie wybieram się na urodziny do misia i nie mogę się spóźnić.
A, ja też tam idę, ale jeszcze jest wcześnie, mamy mnóstwo czasu. Bawimy się w chowanego? <laughs> Franklin chyba nie wie, że nikt nie przechytrzy lisa.
<laughs> Zaklepuję lisa.
Podstępem wypłoszyłeś mnie z kryjówki.
Tak, to mi się udało.
Przecież ty sam wylazłeś z tej kryjówki, pacanie!
Pośpiesz się, Franklinie, chyba nie chcesz się spóźnić.
Oczywiście, że nie, już idę. Ojej, koniczynka. Czterolistna. Przynosi szczęście.
A, jakie piękne kolory! Ten kamień wygląda jak tęcza. Drugiego takiego kamienia nie ma na całym świecie.
Jestem całkowicie pewien, że w tym momencie pieprzysz głupoty, Franklin. Czy ty wiesz, ile na świecie jest kamieni?
Cześć, Franklinie! Chcesz się ze mną bawić?
Niestety nie mogę. Idę na urodziny do misia.
Ja też!
Ojej! I nie chciałbym się spóźnić.
To niedaleko. Dom misia jest tuż za mostem koło Jagodowej Polany. Na pewno zdążymy. Popływaj ze mną. Wyglądasz bardzo zabawnie.
Nieprawda, on wygląda jak debil.
Pośpiesz się, Franklinie. Chyba nie chcesz się spóźnić.
Tak, już idę. Za chwileczkę. Co to jest? Muszelka? Dużo mniejsza od mojej skorupy. Jaka gładka i błyszcząca. Prawie jak lustro.
A gdyby nie to, że sam zbieram wszystko, co mi się tylko spodoba, ponieważ mam serce i duszę kolekcjonera, to bym wyśmiał. Ale nie wyśmieję.
Cześć, Franklinie!
Cześć! Króliku?
Cześć, Franklinie!
<laughs> Króliku, skąd się wziąłeś?
Szybki jak królik, a w dodatku śmieszny. To właśnie ja. Chcesz zobaczyć, jak umiem skakać? Poskaczemy razem, Franklinie, proszę, zgódź się.
Po pierwsze, nie jesteś śmieszny, a po drugie, dlaczego proponujesz Franklinowi, żeby patrzył, jak skaczesz? Co jest w tym takiego zajebistego? Jestem całkowicie pewny, że Franklin już nie raz widział, jak podskakujesz. Jesteś pierdolonym zającem.
Hop!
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 Hopa!
Hop!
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 Może to trochę nad wyraz, ale co jakbym puścił wam samo audio z tej sceny?
Hop!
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 Ta.
O, lepiej już nie. Czas poskakać do domu misia. Chodźmy. Pośpiesz się, Franklinie.
No cholera, królik sobie skręcił kark. <laughs> Jakiś pieprzony mutant. Nie ma kręgosłupa.
Tak, za chwilę. Niebieska czapeczka. Taką samą nosił kiedyś miś. <laughs> Wezmę ją, może będzie na kogoś pasowała.
Ja tylko pragnę zauważyć, że tutaj nie było wcześniej tego krzaka i tej czapki. Tylko dwa stosy siana. Jeden wielki i drugi mały.
Także próbują zrobić z nas totalnych idiotów. Nie dajcie się zwariować! Nie dajcie się zwariować!
Cześć, ślimaku, pobawimy się?
Nie mam czasu, Franklinie. Idę na przyjęcie urodzinowe do misia.
Urodziny misia. Mam nadzieję, że jeszcze zdążę.
Mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić.
O, nie płacz.
Ja jak gdzieś wreszcie dojdę, to już jest dawno po zabawie. Ruszyłem w drogę wczoraj wieczorem.
Wczoraj wieczorem?
Franklin, on jest ślimakiem! Wykrzesaj z siebie ten iloraz inteligencji. Spójrzcie na tą burzę myśli, spójrzcie na tą twarz.
Nie płacz, proszę. Tak dużo lepiej. Wytrzyj nos.
O fuj, on wytarł swoje gile w jego gile.
Nie martw się, ślimaku, zaniosę cię tam.
A wiesz, lis jest tak szybki, tak szybki, że nawet nie zdążył mnie zauważyć. Wydra tak zwinna, że błyskawicznie przepłynęła obok i nie spostrzegła mnie. A królik pędził co tchu i oczywiście także mnie nie zauważył. Wierzysz mi?
Nie. Totalnie uważam, że lecisz z nami w chuja.
1.
Pośpiesz się, Franklinie.
2.
I 3.
Niech żyje! Wszystkiego dobrego, misiu!
Dużo szczęścia.
Dużo zdrowia!
Tak, dużo zdrowia.
Dziękuję za życzenia.
No rany, jak zdążył jebany.
Co tam masz, Franklinie? Ojej, znalazłeś moją czapkę! Tak bardzo ją lubię.
Idąc powoli można znaleźć wiele rzeczy. Patrzcie.
O,
Przyniosłem je dla misia. Wszystkiego dobrego.
To dla mnie.
<laughs> Znaczy wiecie, słodkie i urocze i tak dalej, ale w pierwszej chwili miałem w głowie taką myśl, a chuj, nie kupiłem mu prezentu, to mu wrzucę do czapki te śmieci, co pozbierałem po drodze.
Dziękuję. Może nie jesteś najszybszy, Franklinie, ale jesteś jednym z moich najlepszych przyjaciół.
Misiu, nie zrozum mnie źle, ale to jest chyba naprawdę kiepska pora, żeby mówić w obecności wszystkich twoich przyjaciół, którzy są dookoła ciebie, że Franklin jest jednym z tych najlepszych. Czy ty chcesz wywołać jakąś wojnę rasową?
No, na co czekasz, misiu? Chodź tu i pokrój tort. Jestem już głodny.
Dobrze.
Jakie kurwa dobrze? Przecież ty nie jesteś misiem.
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
A, ja już wiem, o co chodzi. Bo misie zmiennokształtu... Nie no, kurwa, ona powiedziała bobrze. Powiedziała bobrze.
<laughs> Ktoś się tutaj guzdrze, prawda, ślimaku?
To chyba ja.
<laughs> Jaka biba w ogóle. Lis już najebany. Tamten kurwa zając na stół się wjebał.
Franklin potrafił już liczyć i sznurować buciki. Umiał też zapiąć guziki i zasunąć zamek błyskawiczny.
A czy potrafił zwalić się... Ja już mówiłem ten żart.
Ale nie potrafił dobrze grać w piłkę. I to był poważny kłopot, ponieważ Franklin chciał być najlepszym graczem w drużynie.
<laughs> Nie we wszystkim można być najlepszym, Franklinie. Podoba mi się w ogóle to, że narrator zawsze na początku mówi o tym, co potrafi już nasz żółwik, a potem dochodzi do tego jednego clue i motywu głównego całego odcinka.
Nie wygraliśmy żadnego meczu.
A może dzisiaj wygracie? Najważniejsze to zjeść dobre śniadanie.
<laughs> Dzięki, tato. Może tak?
Chcesz trochę muszek?
Tak, proszę.
Że czego, kurwa?
Potrafię już liczyć, sznurować buciki i zasunąć suwak i...
A czy potrafisz zwalić... Kurczę, to już trzeci raz.
Oj!
<laughs> Nie, nie, nie. Przechodzimy dalej, przechodzimy dalej. Po prostu mnie rozbawiło, jak w cymbał dostał.
Bardzo dobrze! Mam ją! Mam ją! Mam...
Nieczysto.
Mówisz, że jestem brudna, Bobrze?
Nie. Jesteś zjebana.
Ach, oj, oj.
Bobrze, no i gdzie ten twój gol?
Mógłbym go zdobyć, gdyby nie to, że potknąłem się o własny ogon.
Jest dość długi. To nic dziwnego, że nie wygraliśmy żadnego meczu. Ja niecelnie kopię, Gąska nie zna reguł, a ty masz ogon.
A ja za duże stopy.
No, czyli każdy jest zjebany.
Naprzód, misiu! Brawo, Franklin! Brawo, misiu! Dalej, Franklin! Ja zawsze kibicuję zwycięskiej drużynie.
Ślimak kibicuje obu drużynom. Też jest zjebany. A wydawać by się mogło, że królik będzie dobrym bramkarzem. W końcu wysoko skacze, szybko się rzuca i tak dalej.
Ale ich zniszczyli! Boże, drużyna Franklina chyba symbolizuje tutaj reprezentację Polski.
Głowa do góry, Franklinie, to był dobry mecz. Masz niezłą drużynę.
Naprawdę?
Ale kłamie.
Daję słowo. Wkrótce znów zagram.
W pierwszej chwili pomyślałem, że miś po prostu chciał być miły, ale teraz im dłużej się nad tym zastanawiam, to mam wrażenie, że pokrzepił go tylko dlatego, żeby mieć z kim wygrywać.
Czy zdobędziemy gola?
Na pewno, ale gole wcale nie są najważniejsze.
No, oczywiście, bo najważniejszy jest Jezus Chrystus.
Nie?
No dobrze, są bardzo ważne, ale ważniejsza jest zabawa.
Tak, masz rację, misiu, ale...
Uwaga na głowę!
O moja! Złapałam!
O, dobra obrona, Gąsko.
Naprawdę? Dzięki.
Ojej, Franklinie, on nie zrobił tego specjalnie.
Tak, wybacz, Franklinie.
Świetnie zagrałeś główką.
Dzięki, misiu.
Wspaniale. Świetna obrona, ładne odbicie, ale już dawno jest po meczu.
Świetna obrona, ładne odbicie. To jest to.
Co masz na myśli?
Przekonasz się już niedługo. Chodźcie, musimy się przygotować. Wszyscy gotowi?
Oczywiście.
No to do boju.
Gotowi!
Hej, a jak chcecie grać?
Zagramy głową I skrzydłami.
i ogonami.
A także tymi oto wielkimi stopami.
Teraz już jasne.
Co znaczy, hej, ale jak chcecie grać? O co chodziło misiowi w tym durnym pytaniu? Do tej pory nie rozumiem.
Teraz już jasne.
No właśnie, ni chuja niejasne.
Mam! Złapałam! Świetna obrona, Gąsko.
Czy to na pewno uczciwe, że ta gęś stoi na bramce? Ona całymi skrzydłami tą bramkę zasłania.
Uważaj!
Króliku!
O Boże, ich pierwsza bramka szampana otwierajcie!
Mamo, wróciłem!
O, czyżbyście dzisiaj wygrali?
Nie, przegraliśmy.
No to co się cieszysz jak ksiądz w przedszkolu?
Ale tylko jedną bramką.
Strzeliliśmy gola.
Tak, tylko jednego, ale zdobyliśmy go wspólnym wysiłkiem.
O, wobec tego trzeba to uczcić.
No, wyciągaj flaszki.
Proszę, ślimaku, skosztuj lodów.
Ej, to przecież moje lody! Dobrze.
O ty chuju, Bobrze!
I tak właśnie minęły dwa odcinki przygód Franklina, a w zasadzie to jeden odcinek. Ponieważ to jedna z tych bajek, w których to jeden odcinek zawiera w sobie jakby dwa pomniejsze. Oba były dość zabawne. Były momenty, w których szczerze się uśmiałem. Jestem ogólnie dość wielkim fanem uniwersów, w których zwierzęta są sprowadzane do roli ludzi, no i stąd też moja sympatia do tego serialu. Pamiętam, że jak byłem mały, to oglądałem wszystkie odcinki, jakie tylko się pojawiały w telewizji. Miałem też jakieś książeczki, kolorowanki i tak dalej, więc kosmos. Ale jeśli mam powiedzieć coś sensownego. Serial zawiera w sobie, jak to zwykle bywa, sporo przesłań, choć tutaj uważam, że są one naprawdę widoczne i mocno nakreślone. I to na nich buduje się opowieść. A to już jest forma, która wyróżnia ten serial na tle innych. Ponieważ z natury jest tak, że najpierw buduje się jakąś fabułę, jakieś postacie, jakieś przygody i dopiero do tego później twórcy próbują wpleść jakiś morał i jakieś przesłania, czy to edukacyjne, czy nie, ale jakiekolwiek. A tutaj widać ewidentnie, że w przypadku przygód Franklina to najpierw wybiera się jakieś konkretne morały, nauki, edukacyjne rzeczy, czy też jakieś po prostu fajne i dobre wartości i dopiero na nich buduje się resztę, całą resztę. Odcinek Pospiesz się Franklinie wydaje mi się, że miał na celu pokazanie nam, że jeśli wiecznie się spieszysz, to przegapisz mnóstwo zajebistości dookoła ciebie. Jeżeli próbujesz po prostu przebiec przez swoje życie, zamiast się zatrzymywać na każdym kroku i obserwować, jak wszystko jest piękne, no to możesz mieć już pretensje tylko do siebie, że ominie cię w chuj wszystkiego. Franklin Żółw dzięki swojemu braku pośpiechu znalazł na swojej drodze te wszystkie skarby, rzeczy, no i oczywiście zauważył ślimaka, który ewidentnie był w potrzebie. Drugi odcinek zaś, Franklin gra w piłkę, pokazał nam, że każdy tak naprawdę jest w czymś dobry i każdy jest na swój sposób wyjątkowy. Tylko musi po prostu to w sobie znaleźć i odkryć. Jak między innymi gęś, która zrozumiała, że dzięki swojemu nałogowemu łapaniu piłki w ręce może być naprawdę dobrym bramkarzem. No i jeszcze to, żeby cieszyć się małymi rzeczami. Jest to widoczne wtedy, kiedy drużyna Franklina przegrała mecz, ale cieszyła się tą jedną upragnioną bramką, którą zdobyli dzięki grze zespołowej i pracy zespołowej. Co prowadzi nas do jeszcze jednego wniosku i przesłania ukrytego w tym odcinku, mówiącego o tym, że zwycięstwo jest fajne, ale <laughs> najważniejsza jest dobra zabawa, przywołując tutaj cytat Misia. Także kończąc, bardzo wam polecam tą kreskówkę. Ja się bawiłem świetnie, z sentymentu nie mogę powiedzieć raczej o niej nic złego. No i cóż, wpadajcie na mojego Patronite'a, do którego link znajdziecie w opisie oraz na początku każdego mojego materiału. Zerknijcie też na mojego fanpage'a. Zresztą wszystkie linki macie w opisie. Zostawcie lajka, komentarz, subskrypcję na kanale i widzimy się w następnych materiałach. Do zobaczenia i cześć!